W 2003 roku dla jednych na pewno kluczowym wydarzeniem było powstanie telewizji Trwam. Inni oglądali godzinami Piratów z Karaibów, którzy wtedy mieli swoją premierę. Jeszcze inni, szczególnie ci młodsi, woleli obejrzeć Gdzie jest Nemo, a część z was na pewno grała w Need for Speed Underground. Czołem, czołem, Kromka z Rosołem, witajcie moi mili w kolejnym materiale na kanale. Ja natomiast grałem w swojego pierwszego FPS-a online, jakim było Enemy Territory. Zapraszam do obejrzenia materiału. Z góry was też przepraszam za rozdzielczość, w jakiej Shadowplay nagrał mi ten tytuł, ale jest to tytuł dosyć stary i nie mogłem po prostu w żaden sposób ustawić tego na Full HD. Ach, moi drodzy, jakież to były piękne czasy. 13 lat, Boże drogi. 15 lat temu w zasadzie grałem swojego pierwszego FPS-a, w którego ssałem pałkę niemiłosiernie, o czym wam za chwilkę opowiem. Moi drodzy, jestem bardzo ciekaw waszych pierwszych FPS-ów, także koniecznie napiszcie mi w komentarzu teraz, z jakim tytułem wiążecie swoje wspomnienia i nie zapomnijcie ocenić tego filmu łapką w górę, bo może zrobimy też filmy na temat innych FPS-ów z poprzednich, ze starych, dobrych lat. W każdym razie myślę, że część z was na pewno kojarzy tytuł, który wam teraz pokazuję i który w dalszym ciągu jest na chodzie, także jeżeli chcecie, w opisie macie link do ściągnięcia gry. Jest ona zupełnie darmowa, jest też parę serwerów, są nawet serwery polskie. Wolfenstein Enemy Territory. Producentem było Splash Damage, wydawcą Activision. Gra powstała oczywiście w 2003 roku. Darmowy wieloosobowy FPS, który początkowo miał być tytułem pełnoprawnym, miał być dodatkiem do gry Return to Castle Wolfenstein. Na pewno tą grę kojarzycie, była to gra single player, która też pokazywała wiele ciekawych rzeczy i na jakiś swój sposób była na pewno innowacyjna. Co więcej, już w tamtych czasach, w 2003 roku, Activision wtedy Enemy Territory wydało za darmo jako gra wieloosobowa i muszę wam powiedzieć, że ten tytuł robił niesamowitą furorę. Ogólnie został bardzo dobrze przyjęty przez krytyków, został bardzo dobrze oceniany zarówno za oprawę audiowizualną, która teraz może się wam wydawać, że jak to? Czemu? Przecież jak? Musicie pamiętać, że to był 2003 rok i naprawdę wtedy ta ogólna bitwa i ta ogólna walka, przede wszystkim chaos na serwerach, na mapach, robił ogromne, ogromne wrażenie. Generalnie teraz troszkę próżno szukać takich stricte niezmodowanych serwerów, aby pokazać wam klasyczne, stare, dobre mapy, jak na przykład Oasis, która była moją ulubioną, ale żeby nie być gołosłownym, od podstaw sobie zaczniemy. Z jednej strony alianci, z drugiej strony wojska osi i mapy, 6 dostępnych map. Wtedy, teraz jest ich zdecydowanie więcej, bo Tytuł jest modowalny, przede wszystkim Afryka Północna oraz Europa. No i klasy, podział klasowy, było tych klas 5, oczywiście począwszy od medyka, od sanitariuszy, po szpiegów, czy też chociażby inżynierów, którzy mogli budować mosty oraz wysadzać konkretne punkty, które były do wysadzenia w zależności też od trybu gry, bo tych trybów gry były 4. Objective, Campaign, Stopwatch oraz Last Man Standing. Do tego gra wymagała od nas posiadania co najmniej Pentium 3 600 MHz, 128 MB RAMu oraz kartę graficzną z zawrotną wielkością pamięci 32 MB. Do tego oczywiście musieliśmy mieć klawiaturę <laughs> oraz myszkę. Moi drodzy, to co też ciekawe, to w miarę jak graliście w grę i zdobywaliście doświadczenie, w lewym dolnym rogu to było zawsze dla mnie takie troszkę creepy i taki wyznacznik tego, jak mi w grze szło. Była wasza postać, wasza twarz, wasze umundurowanie, czyli głowa i ewentualnie hełm, na którym pojawiały się odznaczenia za to, jak wam w grze szło. No i jeżeli szło wam dobrze, to doświadczenie było większe i wtedy w ramach zdobywania doświadczenia odblokowywaliście pewnego rodzaju umiejętności specjalne dla danej waszej klasy i automatycznie stawaliście się też trudniejsi do zabicia, do zafragowania, ponieważ po prostu byliście odporniejsi na obrażenia. Co warte też odnotowania i co mnie aż zaskoczyło, to sposób, w jaki deweloperzy starali się zbalansować, tak mi się przynajmniej wydaje, snajperów, czyli tą klasę, która posiadała karabiny snajperskie z największym przybliżeniem, bo w sytuacji, w której poruszaliście się, nie mogliście mieć przycelowanej broni, nie mogliście celować przez powiększenie, co też z jednej strony sprawiało, że ci snajperzy byli taką klasą, chyba teraz jak na to patrzę, teraz jak na to gram, bo nie grałem w tą grę 15 lat poza ostatnimi dniami przez parę godzin, było taką klasą bardzo stacjonarną, która teoretycznie chyba łatwa do wyhaczenia, do strzelenia była, kiedy już ten snajper faktycznie wypatrywał przez okular, przez powiększenie swojego wroga, a z drugiej też strony wymagała na pewno tego, aby snajperzy nie kampili w taki sposób, w jaki ma to miejsce chociażby w dzisiejszych tytułach. No, musieli być w ruchu, aby cokolwiek widzieć na daleki dystans.
We're into the bank courtyard.
Double kill!
Get the goal. They've damaged the tank. Dynamite planted.
Co dziwne, był to mój pierwszy FPS i nie ma on nic wspólnego z jakąkolwiek grą realistyczną, nawet w myśl roku 2003. Mieliśmy 140 zdrowia, chyba mniej więcej z tego co pamiętam, z tego co widzę, zresztą z tego co też sami możecie zauważyć w lewym dolnym rogu. Przede wszystkim wasza postać mogła się męczyć, czyli mogliście sprintować do pewnego momentu oraz oczywiście zdrowie było ograniczone, nie do 100, tylko do 140, co też sprawiało, że ogólnie sama gra była niesamowicie szybka, było strasznie chaotycznie i kiedy byłem małym bajtlem, bardzo ciężko było mi kogokolwiek trafić, bo postaci zapierdzielały po ekranie jak szalone i też tych kulek trzeba było w petenta wsadzić naprawdę dużo, aby on po prostu padł. Teraz wydaje mi się być to w ogóle proste, rzecz naturalna, że potrafię to zrobić, ale wtedy, gdy te 13 lat miałem, było to dla mnie coś okropnego. I jak teraz pamiętam, że nie wiem generalnie, jak już nazywał się chyba klan, w którym chciałem być, w którym chciałem grać, ale pamiętam, że mieli chyba przed nikami dwie literki, była to literka F i D oraz pamiętam jak dzisiaj, że miałem w telefonie namiar do jednego z członków tego klanu o niku Gracjan. Jeżeli mnie słuchasz, Gracjanie, to pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Zobacz, co z tego wszystkiego wyszło, jak to życie się potoczyło. Odezwij się, daj mi znać, co u ciebie słychać. Oczywiście muszę też oddać jedną ważną rzecz. Tak naprawdę mając wtedy te 13 lat, nie byłem jakoś samoświadomy tego, z czym tą grę się je, o co tak naprawdę w niej chodzi. Po przeczytaniu wielu informacji na temat Enemy Territory w samym internecie możecie odnieść wrażenie, że w pewnym momencie gra była aż zbyt mocno modowana, przez co poniekąd była w ten sposób niszczona i wiele osób po prostu zaczęło od niej odchodzić. Była zarówno scena publiczna Enemy Territory, była również scena profesjonalna i w taki sposób się to mniej więcej rozgrywało. Bardzo popularne wtedy, w tamtym czasie była ogólnie scena europejska, była ogólnie scena profesjonalna i tak zwane Nations Cupy, gdzie po prostu Polacy grali z innymi nacjami. Bardzo w tym momencie żałuję, że wtedy, mając teoretycznie poniekąd taką możliwość grania w tytuł i bycia częścią tej społeczności, nie robiłem tego aż tyle, ile mogłem, chociaż z drugiej strony wydaje mi się, że gdybym wsiąknął w to wszystko jeszcze bardziej, to zdecydowanie miałbym większe problemy w szkole, a ja byłem dobrym uczniem, ja się lubiłem, nie, nie lubiłem, ale musiałem się dobrze uczyć, <laughs> więc w związku z tym nie mogłem poświęcać na gry komputerowe tyle czasu, ile gdzieś tam może z tyłu głowy chciałem. Teraz na szczęście mogę to robić, dlatego widzicie między innymi ten materiał. Musicie też oczywiście brać pod uwagę to, że to, co teraz mówię, to jest stricte moja piękna pasja do gier FPS, pomieszana jeszcze z tym niesamowitym uczuciem nostalgii i nie jestem tu w żaden sposób obiektywny. Wszak trzeba natomiast stwierdzić jedną rzecz, że patrząc teraz na obecne serwery, brakuje takiego starego, dobrego Enemy Territory z lat, o których tutaj mówimy, czyli 2003 rok, czwarty i tak dalej, i tak dalej. Większość tych serwerów jest niestety bardzo, ale to bardzo zmodowana i tam zmodowana pal licho w wielu również przypadkach na serwerach jest bardzo duża liczba botów i ogólnie gra nie przypomina do końca tego, czym była kiedyś, aczkolwiek wydaje mi się, że warto sobie do niej wrócić nawet na jeden wieczór, aby poczuć troszkę to, co było kiedyś, chociażby usłyszeć jeszcze raz te zupełnie chore i totalnie irracjonalne odgłosy trafiania wrogów, które nie brzmią w ogóle jak trafianie jakiegokolwiek wroga nigdy. No i też troszkę popatrzeć sobie na to, w jaki sposób ta cała historia FPS-ów się potoczyła, a potoczyła się zacnie. I na pewno Wolfenstein Enemy Territory ma tutaj spory wkład we wszystko, co widzimy teraz. Historia gier FPS to nie tylko Counter-Strike. O nie. Także moi drodzy, mam nadzieję, że ten materiał się wam spodobał. Zapraszam, tak jak mówiłem, do pobrania, do przetestowania, do spróbowania, do polizania. Pamiętajcie, Kromka gada radzi, nigdy was nie zdradzi i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się. Pa, pa.